Ostatni czwartek miesiąca to dzień tradycyjnych obrad miejskich radnych. Tym razem w planie sesji znalazły się między innymi następujące tematy.
Zmian w budżecie miasta, zmian w wieloletniej prognozie finansowej, podatku od nieruchomości, opłaty od posiadania psów, udzielania dotacji w ramach udzielonej pomocy finansowej z gminy Suszec na roboty budowlane przy obiekcie Kościoła Ewangelicko-Augsburskiego, zatwierdzenia planu obchodów miejskich rocznic tradycji i pamięci narodowej w mieście Żory oraz sposobu ich obchodzenia, nadania nazwy ulicy w dzielnicy Kleszczów, wyboru ławników na kadencję dwa tysiące dwanaście dwa tysiące piętnaście.
Co będzie za chwilę.
Biorąc pod uwagę takie dwa, dwie główne pozycje w podatku od nieruchomości, a mianowicie budynki mieszkalne. Przewodniczący tutaj wskazał na ten jeden grosz względem tego, tego trzystumetrowego obiektu budowlanego, mieszkalnego, który jak wiemy jest budynkiem dużym. Zwróćmy uwagę, jaki to jest koszt w skali roku. zero przecinek siedemdziesiąt groszy razy trzysta metrów to jest dwieście dziesięć złotych rocznie podatku. Szanowni Państwo, mieszkaniec tego trzystumetrowego mieszkania płaci każdą opłatę możliwą, którą można sobie wyobrazić, śmieci, woda, każdą w kwotach większych niż podatek od nieruchomości. I teraz, żebyśmy odpowiednią skalę tutaj mieli i sobie zdawali sprawę, jakie są kwoty globalne. dwieście złotych od trzy, dwieście dziesięć złotych od trzystumetrowego obiektu, budynku mieszkalnego. I teraz kwestia jakby rozważana przez komisję w sposób szczególny, a mianowicie działalność gospodarcza, najwyższa stawka, częstokroć odczuwalna dla małych firm. I to jest, i to jest bez wątpienia fakt. Ale jaki mamy mechanizm? Obniżając stawkę odczuwalnie dla tych firm, na przykład do dziesięciu złotych, prawda? No na przykład my obniżymy stawkę wszystkim przedsiębiorcom na terenie miasta Żory, czyli Kowalskiemu statystycznemu, który prowadzi działalność gospodarczą, jak i każdej spółce mającej siedzibę w Żorach. Największej, te, które mają siedziby w strefie ekonomicznej, te, które wybudowały wielkie e, obiekty wielkopowierzchniowe, fabryki, każdy będzie płacił tą mniejszą kwotę. Czy o to nam chodzi?